Cześć, witam w kolejnym miedzianym szorcie przed maturą. No to cóż, zaczynamy! No i mamy teraz równanko wymierne. Bardzo częsta rzecz na maturze. Oczywiście też troszeczkę przekombinowana, bo nie może być napisane, że rozwiązaniami równania jest, a mamy określić, ile jest różnych rozwiązań tego równania. Przede wszystkim na początek ustalamy sobie dziedzinę. W mianowniku nie może być zero. Czyli piszemy sobie, że x kwadrat dodać dwa x jest różne od zera. X wyciągamy przed nawias, czyli mamy x dodać dwa jest różne od zera, czyli x jest różne od zera i jednocześnie x dodać dwa jest różne od zera, czyli x jest różne od zera i x jest różne od minus dwóch. Czyli dziedziną tego jest zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus dwójki oraz zera. Uff. Teraz możemy przystąpić do rozwiązywania. Mnożymy sobie przez to, co jest w mianowniku, czyli przez x kwadrat dodać dwa x i widzimy, to się nam wtedy skróci i zero razy nawias nie ma nic. I mamy wtedy, że x dodać trzy razy x kwadrat odjąć cztery równa się zero. Oczywiście wszystko wymnażamy, czyli jest x do trzeciej, odjąć cztery x, dodać, dodać trzy x kwadrat, odjąć dwanaście równa się zero. No i co byście z tym geniuszem zrobili? No nic byście nie zrobili, bo to jest źle. Tak się nie robi. Bo równanie typu nawias razy nawias równa się zero rozwiązujemy w ten sposób, że przyrównujemy to do zera, czyli mamy x dodać trzy równa się zero lub x kwadrat odjąć cztery równa się zero. Tu ten nawias jest oczywiście zbędny, aczkolwiek nic się nie stanie, jak zostanie napisane. Przerzucamy trójeczkę na drugą stronę, czyli mamy x równa się minus trzy lub x kwadrat równa się cztery, czyli x równa się dwa lub x równa się minus dwa. No i zapisujemy wyniki, że x należy do zbioru minus trzy, minus dwa oraz dwa. I mamy gotowe, czyli trzy prawidłowe rozwiązania są. Tak? No nie! Oczywiście to jest źle! Ponieważ w tym miejscu, jak mamy x równa się dwa lub x równa się minus dwa, to musimy sobie zerknąć jeszcze na dziedzinę. Zobaczcie, z dziedziny wyrzuciliśmy minus dwójkę. Skoro wyrzuciliśmy minus dwójkę z dziedziny, to znaczy, że ta minus dwójka nie jest rozwiązaniem. Czyli rozwiązaniem jest tylko i wyłącznie dwa oraz minus trzy. Czyli odpowiedzią byłoby, że x należy do zbioru minus trzy oraz dwa, a w naszym przypadku prawidłową odpowiedzią byłoby, że to równanie ma dwa rozwiązania. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy szorcik. Jeżeli filmik się podobał, to nie zapomnij subskrybować kanał, napisać mi komentarz, zostawić łapkę w górę, no i oczywiście polecić znajomym. A póki co żegnam się z Wami, do zobaczenia i cześć!